I like that. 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 Come on! I like that. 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 I like that. That.
Cześć, tu ClaasArion sto jedenaście, to jest pierwszy odcinek, zagramy w L S dwa tysiące trzynaście no, yy, bez multiplayer. Dzisiaj prawdopodobnie jeszcze wrzucę na multiplayer, będę grał z Dominikiem z Maty X Z trzy trzy. Yy, dobra, to my sobie pójdziemy, nie mam żadnych marzeń, nie. Sobie wyłączę tutaj, żeby nie było ikon. Tak, wyłączę to, wyłączę i to. No, po prostu zapisz, o, nie ma żadnego błędu. E, z Dominikiem e, będę prawdopodobnie będę grał na mapie Nemalowice V trzy. Link będzie w, e, jak będę grał na tej mapie, to link będzie w opisie, ale pod następnym odcinkiem. Ja będę grał z, ja gram, sorry, że gram na cheatach, ale sobie wykasuję, tylko sobie pokupię maszyny. To będzie taka prezentacja, taki odcinek prezentacja. W nim będę tylko z maszyny zwoził, nic więcej, bo to dziesięć minut tylko. Jest minut trzy, zostało mi osiem, czterdzieści pięć, cztery. Dobra, a trawa jest nowa? Chyba nowa jest. No dobra. Dlaczego nie otworzyłem normalnie? Tylko musiałem jeszcze iść. A to ponieważ yy, jak widać lagi, to sorry, tutaj otworzyłem i tak. Mam dodatek, zobaczcie jaki. Titanium plus Ursus. Teraz Titanium sobie kupię trzy takie ciągniki. To trzy. Trzy przyczepy takie. Potem będzie kultywatory osiem metrów, osiem przecinek dwa metra. Sorry za odgłosy w tle, się słychać, ale mama ogląda telewizję. On do kukurydzy y, może zrobię z kimś y, prezentację dodatku Titanium. Mm.
Powinno być. O dobra, okej, mamy takie maszyny. Z tych maszyn prawdopodobnie nikogo nie kupię. Tu też nic. O, stąd kupię to, ale to później. Mam polskie mody i mody mam. Różne, różniste mody mam. Stąd nic nie kupię, stąd też nic, stąd też, stąd też, stąd też, stąd też, stąd też, stąd też, stąd. O. No i patrzcie, co ja mam. Mam przyczepy, które same nakładają z Ursusa dodatku Ursus. Ale są przerobione na z oryginalnego z przepania, że sam zbiorę balem, automatycznie, wszystko dobra. Wsiadamy do tego. Mam od radia, ale to będę w następnym odcinku, że zostało nam sześć minut jeszcze. Zobaczcie, to tak wygląda w nim. Dobra, cięcie i sprawdzę, czy się nagrywa coś.